Pamiętasz moment, kiedy po raz pierwszy zobaczyłeś zdjęcie jednego z tych starych pojazdów o dziwnym kształcie i pomyślałeś, to nie mogło zostać zbudowane na poważnie? Dokładnie te samochody istniały naprawdę. Były nie tylko środkami transportu, ale ruchomymi eksperymentami między ideologią, niedoborem a pomysłowością. Dziś wyruszamy w podróż przez najdziwniejsze pojazdy minionej epoki i zaczynamy od auta, które sprawiało wrażenie ubrania na kołach. Top 10. Velorex. Velorex nie był normalnym samochodem i nigdy nie aspirował do tego miana. Jego konstrukcja była tak minimalistyczna, że trudno było uwierzyć, iż w ogóle mówimy o pojeździe. Zamiast klasycznego nadwozia konstrukcja składała się z cienkiej powłoki winylowej naciągniętej na prosty stelaż z rur. Materiał ten był tak delikatny, że teoretycznie można było zrobić w nim dziurę palcem. Niska waga była jednak częścią koncepcji. Velorex ważył niewiele więcej niż motocykl i miał być na tyle prosty, by praktycznie każdy mógł go naprawić. Części zamienne można było improwizować, a naprawy bardziej przypominały cerowanie ubrań niż mechanikę samochodową. Szczególnie kuriozalny był brak tradycyjnego wstecznego biegu. Aby jechać do tyłu, silnik musiał zmienić kierunek obrotów, co całkowicie zmieniało zachowanie pojazdu. Pomimo tych wszystkich osobliwości, ludzie latami czekali na ten pojazd. Dlaczego godzono się na te wszystkie kompromisy? I co to mówi o czasach, w których taki samochód uchodził za rozwiązanie? Top 9. SMZ S3D. SMZ S3D sprawiał wrażenie nie tyle samochodu, co technicznego kompromisu na czterech kołach. Był mały, kanciasty i wizualnie przypominał raczej niedokończony projekt niż przemyślany pojazd. Napędzany słabym, jednocylindrowym silnikiem, poruszał się naprzód z ociąganiem, a każda wyższa prędkość wywoływała uczucie, jakby pojazd miał się rozpaść. Konstrukcja była skrajnie prosta, niemal toporna, z cienkimi blachami i formą, która ledwo dawała ochronę. Jednak szczególnie niezwykła nie była technika, lecz sposób użytkowania. Pojazd ten nie był własnością w klasycznym sensie. Był przydzielany na ograniczony czas, a później odbierany, by zostać zastąpionym przez inny. Tworzyło to cykl identycznych pojazdów, które stale przechodziły z rąk do rąk. Jeździło się więc czymś, co nigdy naprawdę nie należało do użytkownika. Jak to zmienia relacje między człowiekiem a maszyną? I czy samochód odczuwa się inaczej, gdy jest tylko pożyczony? Top 8. Wartburg 353. Wartburg 353 wyglądał, jakby został zaprojektowany przy użyciu linijki. Proste powierzchnie, kanciaste przejścia i forma, która wydawała się bardziej funkcjonalna niż estetyczna. Wszystko w tym pojeździe sprawiało wrażenie, że design nie był tu priorytetem. Pod maską pracował dwusuwowy silnik, który wymagał mieszania oleju bezpośrednio z paliwem. Każdy rozruch pozostawiał gęstą chmurę dymu, której towarzyszył charakterystyczny zapach, natychmiast zdradzający, że ten samochód nadjeżdża. Jazda nie była tyle podróżą, co nieustannym obcowaniem z hałasem, wibracjami i mechanicznym oporem. Szczególnie rzucało się w oczy, jak długo model ten pozostawał niemal niezmieniony.
Podczas gdy świat motoryzacji szedł naprzód, Wartburg 353 zdawał się być uwięziony w innym czasie. Czy niezawodność staje się cnotą, gdy postęp nie jest opcją? Czy w pewnym momencie staje się ciężarem? Top 7. RAF 203. RAF 223 wywracał do góry nogami wiele utartych wyobrażeń o budowie pojazdów. Jego silnik nie znajdował się z przodu ani z tyłu, lecz w samym środku wnętrza, bezpośrednio między pasażerami. Prosta metalowa osłona oddzielała człowieka od maszyny, ale upał, wibracje i hałas były wszechobecne. Latem wnętrze zamieniało się w mobilną saunę, zimą silnik był jedynym źródłem ciepła. Pozycja siedząca kierowcy była równie niezwykła, niemal bezpośrednio nad przednimi kołami, co sprawiało, że kierowanie było doświadczeniem fizycznym. Długa, nieporęczna dźwignia zmiany biegów wymagała siły i cierpliwości przy każdej zmianie przełożenia. Pomimo tych wszystkich niedogodności, RAF 203 pełnił różnorodne zadania w codziennym życiu. Jeśli brakuje komfortu i logiki, czy pozostaje tylko adaptacja? I jak bardzo taki pojazd kształtuje codzienność ludzi, którzy są od niego zależni? Top 6. Tatra 6.3. Tatra 603 wyglądała jak pojazd z innej rzeczywistości. Jej forma była obła, niemal organiczna i wyraźnie odbiegała od wszystkiego, co znano jako klasyczną limuzynę. Szczególnie wzrok przyciągały trzy przednie reflektory, z których jeden poruszał się wraz z kierownicą, nadając autu niemal ożywiony wyraz. Silnik znajdował się z tyłu i zapewniał właściwości jezdne, które potrafiły być nieprzewidywalne. Przy gwałtownym hamowaniu miało się wrażenie, że przednia oś traci przyczepność, co czyniło kierowanie zadaniem nadszarpującym nerwy. We wnętrzu ta osobliwość była kontynuowana. Wyraziste kolory, krzykliwe wzory i deska rozdzielcza, która bardziej przypominała futurystyczny eksperyment niż znajomy porządek. Wszystko w tym pojeździe sprawiało wrażenie wyjątkowości i odrębności, ale jak smakuje luksus, gdy bardziej konsternuje niż uspokaja? I czy ekskluzywność może stracić swoje znaczenie, gdy staje się obciążeniem? Top 5. ZAZ 905. ZAZ 905 był mały, krępy i wyglądał, jakby został ściśnięty pod ciśnieniem. Jego okrągła forma i charakterystyczny tył nadawały mu niemal karykaturalny wygląd. Silnik chłodzony powietrzem generował niewiele mocy, a każde przyspieszenie wymagało cierpliwości. Wysokie prędkości sprawiały wrażenie niestabilności, czemu towarzyszyły silne wibracje i nietypowe dźwięki. Szczególnie problematyczny był komfort wnętrza, skutecznego ogrzewania niemal całkowicie brakowało, przez co zimno stawało się stałym towarzyszem. Niektórzy próbowali zapewniać ciepło improwizowanymi rozwiązaniami, co dodatkowo zwiększało ryzyko. Jakość wykonania była nierówna, drzwi zamykały się tylko przy użyciu techniki i przekonania, a okna okazjonalnie po prostu opadały.
Mimo to pojazd ten pozostał dla wielu ważnym krokiem w stronę indywidualnej mobilności. Jeśli samochód przynosi więcej wyrzeczeń niż radości, to czy mimo to powstaje pewna forma więzi? A może to właśnie z tego wyrasta szczególne wspomnienie? Top 4. Moskwicz 408. Moskwicz 408 chciał wyglądać nowocześnie, ale jego aparycja pozostawała sprzeczna. Linie wydawały się znajome i jednocześnie obce, jakby połączono różne idee bez ich rzeczywistego scalenia. Przód z wyrazistymi reflektorami miał pokazywać postęp, lecz tworzył raczej wyraz zaskoczenia. Pod maską pracował silnik, którego parametry na papierze wyglądały akceptowalnie, jednak w rzeczywistości mocno się wahały. Niektóre egzemplarze wydawały się ociężałe, inne zaskakująco żwawe, jakby nie istniała żadna jasna reguła. Prowadzenie było odpowiednio nieprzewidywalne. We wnętrzu to wrażenie było kontynuowane. Twarde materiały, proste siedzenia i deska rozdzielcza, pozbawiona ciepła czy elegancji, definiowały codzienność. Mimo to model ten był szeroko rozpowszechniony i rozpoznawalny nawet poza swoim pierwotnym otoczeniem. Czy samochód, który nigdy do końca nie przekonuje, może mimo wszystko zostawić ślad? I czy czasem to, co niedoskonałe, zostaje w pamięci silniej niż prawdziwa jakość? Top 3. Gaz 21. Wołga Gaz 21. Wołga miała promieniować wielkością i znaczeniem, ale jej oddziaływanie było dziwnie ambiwalentne. Nadwozie było ciężkie i masywne, z dużą ilością chromu i formą, która była jednocześnie obła i kanciasta. Wszystko w tym pojeździe wydawało się solidne. Od kierownicy po drzwi. Silnik poruszał dużą masę tylko powoli. Każde przyspieszenie było raczej niespiesznym procesem niż dynamicznym momentem. Jazda wymagała cierpliwości i wysiłku fizycznego, szczególnie przy zmianie biegów i kierowaniu. Również we wnętrzu panowała specyficzna mieszanka aspiracji i prostoty. Niektóre elementy sprawiały wrażenie hojnych, inne zaskakująco prymitywnych. Typowe było mnóstwo odgłosów, skrzypienie, drżenie i wibracje, które każdy pojazd z czasem rozwijał. Gdy samochód oferuje więcej prezencji niż precyzji, czy staje się symbolem? Czy pozostaje przede wszystkim wspomnieniem ciężkiego, powolnego poruszania się przez codzienność? Top 2. Trabant 601. Trabant 601 stał się symbolem, który wykraczał daleko poza swoją pierwotną funkcję. Jego nadwozie nie składało się z klasycznego metalu, lecz z nietypowego materiału kompozytowego, który nie mógł ani rdzewieć, ani wzbudzać zaufania. Pod maską pracował dwusuwowy silnik o bardzo ograniczonej mocy, generujący charakterystyczny dźwięk i gęstą chmurę spalin. Jazda była mniej precyzyjna, a bardziej improwizowana. Zmiana biegów wydawała się niedokładna, hamowanie wymagało myślenia z wyprzedzeniem, a każdej podróży towarzyszyły zapachy, wibracje i cierpliwość. Szczególnie godna uwagi nie była jednak technika, lecz status tego auta w codzienności.
Lata oczekiwania prowadziły do momentu, który świętowano jak życiowe wydarzenie. Ludzie łączyli wspomnienia, nadzieję i wolność z pojazdem, który obiektywnie patrząc nie oferował niemal żadnego komfortu. Jak silne musi być pragnienie mobilności, jeśli nawet taki samochód staje się marzeniem? Top 1. Łada Riva WAZ 2005. Łada Riva nie była ekstremalnym eksperymentem, lecz pojazdem wytrwałości. Jej projekt bazował na starej, sprawdzonej formie, która przez dziesięciolecia pozostawała niemal niezmieniona. Podczas gdy technika i oczekiwania ewoluowały, ten samochód trwał w zadziwiającej stałości. Wykonanie było proste, często toporne, a jednak znajome. Szczeliny między elementami różniły się. Materiały sprawiały wrażenie skromnych, lecz wszystko podążało za jasną zasadą. Działać bez względu na wszystko. Wrażenia z jazdy były niespektakularne, niemal rolnicze, z układem kierowniczym pozbawionym wyczucia i mechaniką wymagającą więcej siły niż elegancji. Właśnie ta prostota czyniła Rivę zrozumiałą wszędzie. Nie kochano jej za jakość, lecz akceptowano za dostępność. Jeśli brakuje postępu, czy stałość może stać się siłą? Czy też ten samochód pokazuje przede wszystkim, jak długo zastój może być postrzegany jako normalność? Pojazdy te były czymś więcej niż tylko samochodami. Były świadkami epoki, w której niedobór, adaptacja i wytrwałość kształtowały codzienność. Może były dziwne, niewygodne lub niezawodne, ale zostawiły po sobie wspomnienia. Jeśli podobała Ci się ta podróż do minionego świata motoryzacji, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanału. Która z tych maszyn szczególnie zapadła Ci w pamięć?